No siema dramiarze, ja was witam w serii tak potężnej, że ostatnio znowu zacząłem chodzić powyżej 10 tysięcy kroków na spacerze. Może kondycja mi się trochę poprawi. No, moi państwo, kolejny dzień, kolejna drama. Kto by się spodziewał, bo w sumie na pewno ja, zwłaszcza przy tym, co się ostatnimi czasy dzieje. I teraz tak, <laughs> dla osób, które widziały po miniaturze, będziemy dzisiaj rozmawiać o ludziach, którzy generalnie czepiają się, że gra Stardew Valley jest rasistowska i problematyczna. Yeah. No, jakby to znowu ująć, SweetBaby INC. dalej nie odpuszcza, dalej próbuje działać za zamkniętymi drzwiami. No niestety nie pozbędziemy się jakoś ich wybitnie szybko, nie oszukujmy się. Ale o co chodzi? Chodzi o to, że niedawno miało miejsce takie wydarzenie jak Game Dev of Color Expo. I żeby nie było, dla mnie nie ma nic bardziej rasistowskiego niż specjalne wydarzenie dla osób o danym kolorze skóry, okej? Jest to rasistowskie jak jasna cholera, ale będą udawać, że to jest w ramach szerzenia tego, żeby rasizmu nie było. To jest to po prostu śmiech na sali, nie oszukujmy się. I na tym całym expo wydarzyło się kilka ciekawych rzeczy. Jedną z nich sobie omówimy, a jedną też chciałbym wam w tym momencie pokazać, bo w momencie, w którym zjedziemy sobie na dół ich strony, mamy sponsorów. I wiecie, co jest bardzo zabawne? No kto by się spodziewał, że zobaczymy tutaj Niantic, gdzie zobaczymy tutaj Anima Interactive, o którym ostatnio mówiliśmy, które albo pomagało, albo zajmowało się tworzeniem tej gry o nielegalnych imigrantach. I kto by się tu przede wszystkim spodziewał tego, że zobaczymy tutaj Ubisoft. No kto by naprawdę się spodziewał, moi państwo? Naprawdę wszystko co złe i generalnie no to Ubisoft, nie? I ja się nie dziwię, że na wydarzeniu, gdzie występuje SweetBaby INC., akurat wspiera je Ubisoft, nie? Przypadek, naprawdę, przypadek. 100%. No, ale podczas całego tego expo pojawiło się bardzo dużo różnego rodzaju paneli. Jedne lepsze, drugie gorsze, ale niektóre no po prostu proszą o pomstę do nieba, nie oszukujmy się. No zresztą sobie przeczytajmy. Deborah Chantos to najbardziej pełna nadziei prelekcja o DEI, jaką kiedykolwiek widziałeś. Od scenarzystki, projektantki narracji gry Roster, która doświadczyła radości bycia w większości rasowo zróżnicowanym zespole, mogąc wnieść swoją najlepszą, najbardziej szczerą i poruszającą pracę do oszałamiającej gry wideo. Czyli ogólnie mamy historię o babce, której gra jeszcze nawet zbytnio nie wyszła. Okej, to sporo, wiele wyjaśnia. I w szczególności trudnych czasach, w szczególnie trudnych czasach ważne jest, aby świętować zwycięstwo, gdy osoby pochodzenia wschodnioazjatyckiego mogły zaprezentować najlepsze elementy swojej kultury w produkcie, który okazał się zarówno opłacalny, jak i atrakcyjny rynkowo. Przepraszam bardzo, gra jeszcze nie wyszła. Ty nie wiesz, czy się ta gra zwróci w tym momencie jeszcze, jak ona nawet nie wyszła. Ona nawet nie ma daty premiery. Co to jest za korporacyjny bullshit? Depp omówi, jak budować i wspierać rasowo zróżnicowany zespół oraz podkreślić ekonomiczne korzyści, które przekładają się na lepsze gry i większy globalny zasięg rynkowy. Wiecie co? Uwierzyłbym jej, <laughs> gdyby jej gra w ogóle wyszła. Dalej. James Baldwin powiedziała, być względnie świadomym oznacza znajdować się w stanie gniewu prawie cały czas. I to jest szczególnie prawdziwe w przypadku czarnoskórych kobiet pracujących przy tworzeniu gier. Tworzenie gier AAA wciąż wydaje się wrogie, a te odczucia potwierdza raport różnorodności International Game Developer Association. Kobiety kolorowe są zdecydowanie najlepiej wykształcone w branży gier, DAUB, a mimo to zajmują najmniejszy odsetek stałych stanowisk i najmniejszy odsetek ról kierowniczych. Więc jak ktoś bez władzy może wywrzeć wpływ w firmie, w społeczności, przy projektach, jak daleko gniew może ponieść karierę w game devie. Przepraszam bardzo, czy to jest panel o tym, że w momencie, w którym jak jesteś danego koloru skóry, drzyj japę w firmie jak najmocniej tylko umiesz, żeby dali ci awans? Przepraszam, czy tylko ja to tak odbieram? I to są panele game devowego expo, tak? No super, czyż nie? Ale idąc dalej, bo to jest kuźwa mistrzostwo już, nie? Unikanie wpadek, przewodnik po współpracy z konsultantami do spraw wrażliwości, czyli SweetBaby INC. Masz świetny pomysł, ale boisz się, że zrobisz coś źle albo powielisz stereotypy? Może chcesz stworzyć zróżnicowany świat, ale potrzebujesz porady, jak to zrobić? Czy twoje postacie pochodzą z różnych środowisk i mają inne doświadczenia niż osoby pracujące nad projektem? W tej dyskusji nasza grupa ekspertów od konsultacji kulturowych i wrażliwości omawiania, kiedy i jak kogo zaangażować do konsultacji, aby podnieść poziom twojej gry oraz jakie korzyści mogą one przynieść. Odpowiedzą na najczęściej zadawane pytania i odpiszą typowe pułapki związane z zatrudnieniem lub niezatrudnieniem konsultantów do spraw wrażliwości. Moi Państwo, ja generalnie część z Was wie, ja pracowałem swojego czasu jako tester gier. Ja powiem jedno. Wszystkie takie konsultacje, firmy od testowania gier i tak dalej będą próbowali wciskać masowo, że potrzebujesz jakoś niesamowicie ich usług, niezależnie od jakiego projektu. I po prostu wydaje mi się to śmieszne, że ty jako firma będziesz zatrudniał osoby, które ci mają mówić, jak stworzyć zróżnicowany świat, porady, jak to zrobić i zapłacisz im za to horrendalnie wysokie pieniądze często. Bo obstawiam, że ta firma konsultingowa, nie będzie ci brała 10, 20 koła, tylko obstawiam, że więcej nawet. No i tutaj pojawia się taki zgrzyt, nie? Przychodzi ci firma, która rzuca ci niesamowite buzzwordami, daje ci o wiele więcej roboty, a nawet często nie mają skończonych gier albo udanych gier w portfolio. To jest najbardziej zabawne w tym wszystkim. Ale dobrze, idąc dalej. I co jest... Przepraszam, że tak wracam, ale co jeszcze najśmieszniejsze, bo po polsku to nie brzmi tak dobrze, bo po polsku to jest unikanie wpadek, a tutaj one dosłownie mają w panelu avoiding the jigs. To naprawdę <laughs> brzmi tak bardzo nieprofesjonalnie, <laughs> jak tylko może. Ale idąc znowu dalej, bo to jest coś, o czym będziemy głównie rozmawiać dzisiaj. Czyli Jezus Maria. Dekolonizacja gier typu cozy. Co takiego przytłaczające jest wykonywanie obowiązków, gdy znajdujesz się w centrum wszechświata? Tristan J. Tarwater zagłębi się w gry typu cozy i to, w jaki sposób w swojej mechanice i narracji podtrzymują wartości kolonializmu. Cozy Games to nie tylko klimat, projektują one pewne wyobrażenie o tym, co jest bezpieczne i satysfakcjonujące dla graczy, a często promują wartości kapitalistyczne, nagradzając indywidualizm i konsumpcję, to co dla wielu czyni je przyjemnymi, dla osób marginalizowanych może być źródłem dyskomfortu. Poprzez analizę i kwestionowanie definicji oraz wartości gier cozy i kolonializmu możemy sprawdzić, że staną się one jeszcze bardziej przytulne. Przepraszam bardzo. Mam jedno pytanie. To grając Stardew Valley myśli nie o tym, czy sprzedać rzepę, albo czy pójść do kopalni, tylko o kolonializmie i o tym, że ta gra wspiera wartości kapitalistyczne. Ja wiem, że jestem generalnie zepsutym człowiekiem i ja mam wiele swoich wad, ale czytając takie rzeczy ja naprawdę dochodzę do wniosku, że ze mną jeszcze nie jest aż tak źle. Naprawdę. To jest w ogóle coś śmiesznego, bo to jest 5 Mig, the hip-hop trading card games. 5 Mig is the fast-paced hip-hop trading card games. Przepraszam bardzo. Czy ktoś chce zrobić grę ze Snoop Dogga 50 Centa? W sensie, jak minie, że to może być zabawne generalnie, nie? Zagrywam zioło na mojego Snoop Dogga, co powoduje zwiększenie jego statystyk o +2. Snoop Dogg, zaatakuj! O nie, nie, nie. Rzucam beat Eminema. Zostajesz zablokowany na jedną turę. W sensie, no offense. Ja rozumiem, że to może być zabawne, ale ja bym bardziej to widział jako dodatek do Magic the Gathering ewentualnie, <laughs> niż jako pełnowartościową grę, okej? Remix gatunków, wspólne opowiadanie historii poza stereotypami. Powiedzmy sobie szczerze, podczas obcowania z narracją każdy z nas miał moment, nigdy nie zobaczę kogoś takiego jak ja w tego typu historii. Dlatego właśnie jesteśmy tutaj, tworzymy te opowieści, które sami chcielibyśmy zobaczyć, gdybyśmy byli młodsi.
Na scenę wkraczają gry fabularne, wyjątkowo współpracowe medium narracyjne, które poprzez kreację postaci historii może przesunąć granice naszych oczekiwań według gatunku. Przepraszam bardzo, jakiego rodzaju copium to jest? Gdzie nigdy nie zobaczę kogoś takiego jak ja w tej historii. Przepraszam bardzo, czy tylko ja, naprawdę, czy tylko ja, grając w Gothica, nie wyobrażałem sobie, że to ja jestem na miejscu Bezimiennego? Dla mnie to był po prostu bohater, którym steruję, bo to jest jego historia, nie moja. Żeby cieszyć się grą, ja nie muszę się utożsamiać z postacią. Ja gram w grę, żeby czasem po prostu pofarmić golda, nie? Za dużo w MMO gram, ale to swoją drogą. Ja nie gram w grę, żeby się wcielać w postać, tylko żeby przeżyć historię, która jest tam opowiadana. Ja nigdy, przenigdy nie lubiłem tej narracji pod tytułem ty musisz albo powinieneś wczuć się postać, bo inaczej ta gra nie będzie dobra. Jezus Maria, bardzo tego nie lubię. I ostatnie to już takie dla śmieszków, nie? Hi Elo Girls to powieść wizualna osadzona w świecie e-sportu, w której wcielasz się w najnowszą rekruterkę do nowo powstałej drużyny złożonej wyłącznie z dziewczyn. Czy pomożesz swojemu zespołowi osiągnąć pełnię potencjału, czy też zaprzepaścisz własne szanse? <laughs> Przepraszam, ale nie chcę być brutalny, ani nic takiego, czy szowinistą, aczkolwiek no była próba zrobienia e-sportowej drużyny kobiet, no nie wyszło im. Chłopaki potem zrobili na nich rekord świata, przez który dostali bana <laughs> na turnieju niestety. I mam wrażenie, że ktoś po prostu w grze próbuje sprzedać swoje niespełnione marzenia. Ale dobra, już przestając się śmiać i przechodząc do takiego clue materiału. Chodzi głównie o ten dokładnie panel. Dlaczego? Bo na tym panelu o tych cozy gierkach pojawiło się takie coś, gdzie generalnie możemy przeczytać. Na obrazku 2 dni temu Tristan J. Tarwater ze SweetBaby INC. wygłosił prelekcję zatytułowaną Dekolonizacja gier cozy. Oto czego ludzie ze SweetBaby INC. uczą na temat gier cozy. Rolnictwo, rodziny, a nawet 4 pory roku są przedstawiane jako kolonialny bagaż. Na jednym slajdzie dosłownie widniał napis to, że jest za dużo białych ludzi. A rozwiązaniem, na które wskazują, jest Tales of Shire, gra, nad którą sami pracowali. Dokładnie, moi państwo. Więc sobie to teraz zobaczmy, jak wyglądała ta piękna prezentacja. Często przedstawiana jako odrzucenie kolonialnych wpływów i struktur, także twórczym procesem wyobrażenia sobie, jak wyglądałaby kultura, gdyby nie zostały zakłócone przez eksploatację kolonializmu.
Proces, praktyka odrzucenia eurocentrycznych sposobów poznawania i bycia, pojęcie ukute przez Annibala Quingino, które uznaje, jak różne koncepcje kosmosu wpływały na zdobywanie wiedzy, przechowywanie i przekazywanie informacji oraz pojęcie jaźni, czyli bardzo dużo mało znaczącego bełkotu. No ale już na następnym slajdzie mamy mięso, czyż nie? No właśnie. Kolonializm w grach cozy, gdzie no ta persona doszukuje się problemów w cozy gierkach, że są pełne kolonializmu, chwalenia kapitalizmu, przez to, że jest za dużo białych postaci, gdzie masz motyw obcego przybysza, który wybawia wszystkich, czyli mamy dalej nawiązanie do Stardew Valley, bo też jesteśmy teoretycznie obcym. Ziemia dostępna do zawłaszczenia, nie wiem, do czego to jest akurat pane. Kukurydza i pszenica służące do nabijania statystyk, czyli na przykład pieniądze. Czyli jak bardzo dobrym środkiem na zdobywanie pieniędzy jest farmienie kukurydzy czy pszenicy, no to to jest chwalenie kapitalizmu i kolonializmu. Jupi! <laughs> Przepraszam, ale to jest głupie. Naprawdę to jest tak głupie. To co, bambusa mają robić specjalnie? Ale słuchajcie tego. Jest to kolonializm, jeżeli masz model rodziny dwupokoleniowej, czyli matkę, ojca i dziecko. Bądź więcej dzieci. To jest problematyczne. Monochromiczne struktury czasu, 4 pory roku, kalendarz gregoriański. <laughs> Czyli jak w grze masz teraz napisane 2025, to to jest problematyczne. I jak masz 4 pory roku, <laughs> to też to jest problematyczne, moi państwo. Bo to jest bardzo duże nawiązanie do Europy. Wygodne przedstawienie starożytnych cywilizacji, duchowość ukazana jako coś głupiego i nie mylić tutaj z wiarą, tylko po prostu chodzi o duchowość, czyli wszelkiego rodzaju kryształy, kadzidełka i tak dalej, wiecie, te klimaty. I na końcu jawny rasizm. Tak, definitywnie. Nie żeby coś, ale bardzo dużo tych punktów. To jest jawny rasizm. <laughs> To jest takie niezdawanie sobie sprawy z tego, co człowiek mówi. Bo jeżeli powiesz za dużo białych ludzi, jest to rasistowskie. Kukurydza i pszenica służąca do nabijania statystyk, to też jest rasistowskie. Bo to jest powiedzenie, że no generalnie jak jesteś z Europy albo Ameryki, no to nie rób gier cozy. To jest rasizm generalnie. 4 pory roku, kalendarz gregoriański. To też jest rasizm <laughs> do bardzo dużej liczby społeczeństwa.
A idąc dalej, moi państwo, bo ja mógłbym to ciągnąć naprawdę jeszcze długo. Możemy rozpocząć proces dekolonizacji i praktykowania dekolonialności poprzez zadawanie pytań samym sobie i osobom, którym ufamy. Czyli osobom w naszej bańce generalnie, nie poza naszą bańką, bo wtedy możemy spotkać się z rzeczywistością, nieprawdaż? Na przykład, co oznacza bezpieczeństwo dla odbiorcy, do którego chcemy dotrzeć? Jakie mechaniki nagrody, kulturowe punkty odniesienia i archetypy postaci wprowadzamy, aby rezonowały z odbiorcami? No, jak dasz za dużo białych, to będzie problem. Jaka jest relacja postaci gracza do społeczności NPC? Jak można to ująć mechanicznie i narracyjnie? Ile pokoleń ludzi jest obecnych w danym momencie? W jaki sposób mierzymy czas i jak przekłada się to na warstwę mechaniczną i narracyjną? Czyli kupa buzzwordów po generalnym pokazaniu, że jest się rasistą, ale co najlepsze, mam pytanie, w jaki sposób to jest dekolonizacja gier w takim wypadku? Bo ja rozumiem, co oznacza bezpieczeństwo, to rozumiem, że to jest do tego pite, nie? Jakie mechaniki, nagrody kulturowe, punkty odniesienia i archetypy postaci wprowadzamy, a rezonowały z odbiorcami? Okej, ale to jest coś, co powinno się w każdej grze robić, a nie w ramach dekolonizacji gier. Bo generalnie jak robimy na przykład grę nad morzem, no to warto by było mieć takie punkty odniesienia no, do kultury portów w miarę, nie? Takie nawiązania do danych portów. Jak mamy na przykład środek lasu, to fajnie by było dobrze przedstawić, jak funkcjonowały chatki leśne, myślistwo i tak dalej. Bardzo zależy od rodzaju gry, który prowadzimy, nie? Jaka jest relacja gracza do społeczności NPC i możemy to ująć mechanicznie i narracyjnie? No, raczej to jest norma w grach wideo, więc nie wiem, czemu to jest dekolonizacja. Czyli rozumiem, że jeżeli chcesz robić kolonizacyjną grę, no to tak naprawdę masz gdzieś dobre wytłumaczenie NPC-ów, tak? Tylko ich po prostu wstawiasz, żeby byli. Ile pokoleń ludzi jest obecnych w danym momencie? Nie rozumiem tego punktu tak całkowicie szczerze, wydaje się on mi całkowicie bez sensu, no bo pokoleń często mamy 3 do 4. 5 to już jest jakiś bardzo młody i bardzo stary dziadek i to jest bardzo rzadko w ogóle spotykane w grach. Chyba że mamy tu już motywy nieśmiertelności i tak dalej. W jaki sposób mierzymy czas, jak przekłada się na warstwę mechaniczną i narracyjną? Gdzie tu jest dekolonizacja? Tu jest naprawdę wrzucone to tak bez sensu. Ja mam wrażenie, że osoba, która w ogóle prowadziła ten panel, ona nie wie, o czym mówi. W najmniejszym stopniu. To jest przerażające. No i na koniec gry, które warto sprawdzić, nad którymi może pracowali, które uważają za prawidłowe i tak dalej. No to jest Fields of Mistria, Saltsea Chronicles, Tales of Shire, Wonderstone. Wiecie, co jest zabawne? Przykładem dobrej gier cozy nie jest Stardew Valley, które w all-time peaku miało 236 tysięcy osób grających. Aktualnie w ostatnich 24 godzinach grało w tą grę ponad 100 tysięcy osób.
Co mówimy o naprawdę gigantycznym wyniku, jak na grę z 2016 roku. Ta gra za chwilę będzie miała 10 lat. Do dzisiaj gra w nią prawie 10 tysięcy osób. To jest horrendalna liczba ludzi. I to jest tak horrendalna liczba ludzi, że na przykład Borderlandsy, które wyszły niedawno, mają 100 tysięcy. Dying Light, który wyszedł niedawno, też ma 100 tysięcy. I to mówimy o grach, które wyszły dosłownie niedawno, a Stardew Valley ma 9. I jest to porównywane z Fields of Mistria. I okej, personalnie nie jest to zły przykład gry cozy, udanej. Dalej w nią gra dość sporo ludzi i tak dalej. Jedyny jaki zarzut mam do samej tej gry, to trochę te kolory mnie bolą. Są dla mnie za jasne i moje oczy cierpią z tego powodu. No ale generalnie spoko przykład, ok? I faktycznie jest tu to, co oni chcieli, czyli różnorodność koloru skóry w tej całej grze. Tylko że problem jest taki, że da się tutaj zobaczyć, że są 4 pory roku. A to jest oznaka kolonializmu. Przecież mamy jesień, lato, wiosnę. Patrzcie, tutaj mamy wiosnę, przynajmniej tak mi się wydaje. Tutaj mamy zimę, tutaj mamy jesień, jeszcze gdzieś było lato. Więc jeden punkt się nie zgadza, moi państwo. Innym przykładem jest Saltsea Chronicles, które average player to jest <laughs> poniżej jednego w ostatnich 30 dniach. Generalnie gra nie została jakoś wybitnie sprzedana, a wyszła w 2023 roku i ma tylko 97 pozytywnych recenzji, więc jest to gra, która bez najmniejszego echa się odbyła i to ma być dobry przykład gry. Tales of Shire, które nawet nie przebiło Fields of Mistria i biorąc pod uwagę to, że jest to marka Lords of the Ring, jest naprawdę słabym wynikiem. Bo nie oszukujmy się, jakby dali nam grę, gdzie idziesz naparzać się mieczem z orkami jak w starych The Lords of the Ring, to to by miało 100 tysięcy graczy, jeżeli byłoby w miarę okej zoptymalizowane. <laughs> No ale nie. Zrobili grę, która nie wygląda za wybitnie, nie oszukujmy się, która nawet mechanicznie z tego co widziałem jest dosyć słaba. Kobiety, niezależnie czy męski czy żeński, praktycznie się od siebie nie różnią. No i gra generalnie umarła. I co jest ciekawe, to jest gra, przy której pracowało SweetBaby INC., dlatego oni to promują. No ja bym nie twierdził, że kupienie licencji i stworzenie gry, która no w piku miała 5000 osób, jest generalnie bardzo pozytywnym wynikiem. Kolejna gra to jest Wanderstop, która w piku miała 1100 osób, aktualnie gra 43 osoby. I to jest gra, która generalnie jest dosyć pozytywnie oceniana, ale główny jej zarzut jest taki, że jest dosyć krótka. No i to były wszystkie przykłady ich cozy gierek, nie? Nie mogę tego nazwać inaczej, jak po prostu nasranie na Stardew Valley, ze względu na to, że nie ma tam osób czarnoskórych.
I generalnie pochwalenie gier, przy których się pracowało. Ja wiem, że oni próbują sprzedać jak najbardziej swoje usługi konsultingowe, jednakże chyba im to nie idzie najlepiej. Bo nie dość, że SweetBaby INC. Musiało tak naprawdę bardzo mocno uciec, no to teraz starają się robić ze zamkniętymi drzwiami na różnego rodzaju expo i tak dalej, ale też chyba im to nie idzie, bo ludzie naprawdę cały czas podsyłają rzeczy, że oni dalej próbują kombinować. A wy co w ogóle sądzicie na temat tego wszystkiego? Dajcie znać w komentarzach. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Trzymajcie się ciepło. Nie do zobaczenia.